I to ostatni, ostatnie jajka w dzisiejszym filmiku. Jajka z farszem chrzanowo-serowym. Potrzebujemy chrzan, sól, pieprz, majonez, ser żółty, z dwa plasterki akurat tutaj do filmu, tylko dwa jajka używam, a wy możecie użyć dowolnej ilości. Dwa jajka, czarna, zielona oliwka do ozdoby, zieleninka. Dobrze, kroimy teraz tak. Najpierw kroimy szyneczkę w drobną kosteczkę. Szynka została pokrojona bardzo drobno. Oliwki teraz będziemy na pół. Jak nie lubicie czarnych, to nie musicie. Możecie same dać zielone albo same czarne. Jajeczka również na pół. Wyjmujemy z nich żółtka. Bierzemy chrzan. Dodajemy chrzanu. Szynkę też pociętą. Majonez. Sól i pieprz. I teraz wszystko razem mieszamy. A, przepraszam, zapomniałem. Ser też dodajemy. I napełniłem nasze jajeczka. Zieleninka na górę i oliwki. Jedna zielona, druga czarna. I znowu powtarzamy. Możemy dać więcej oliwek, możemy dać zieloną i czarną na przykład. Tak jak uczynię przy tej ostatniej. Żeby się nic nie zmarnowało. O, to nawet dodam tutaj. I gotowe.
Teraz tak. To są dopiero trzy przykłady. Jak chcecie zobaczyć, jak się robi kurki i kaczuszki z jajek, to na dole pod filmem piszę w czerwonym pasku subskrypcja. Będę wdzięczny za wduszenie subskrypcji. I obok subskrypcji jest taki dzwoneczek, który Was poinformuje to, że rzuciłem kolejny film. A więc subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Do kolejnego odcinka. Cześć!
Cześć!